Czy kosmos ma swoje granice? Czy wszechświat powstał z jednego punktu, pojawił się nagle, czy istniał zawsze? I czy ktoś na Ziemi zna odpowiedzi na te pytania?
Nie z tej ziemi.
Czemu wszechświat jest tak skomplikowany? To pytanie skierujemy do filozofa doktora Łukasza Lamży z Centrum Kopernika Badań Interdyscyplinarnych Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Zabawne jest to, że jak zapytać fizyków, to w zasadzie z ich punktu widzenia wszechświat mógłby być bardzo prosty i nawet by się nie zorientowali, bo jeżeli wymienimy wszystkie fundamentalne cechy wszechświata, wszystkie prawa fizyki, wszystkie cząstki, to, że się rozszerza i tak dalej, to powstaje nam przepis na naprawdę bardzo prosty i bardzo nudny wszechświat, a nasz ma w sobie coś takiego, że jeżeli go zostawić na pół godziny, odwrócić tylko się do niego na chwilę plecami, to on zawsze zaczyna coś nowego tworzyć i nie wiemy, dlaczego tak jest.
A więc od ogółu do szczegółu. Dlaczego jest coś, a nie nic?
Jest takie znane powiedzonko, pochodzi od Leibniza, dlaczego jest coś raczej niż nic, to jest pytanie i tam mamy takie dopowiedzenie, a przecież nic byłoby znacznie prostsze niż coś. I to jest słuszna uwaga, jeżeli tak się zastanawiamy właściwie, po co w ogóle cokolwiek jest, no to jest to kłopot, <laughs> tak? Jest to, jest to zawikłane to, że cokolwiek jest, jest dużo problemów do rozwiązania, kiedy coś jest, trzeba rzeczy uzgodnić ze sobą.
Może nie powinniśmy wchodzić w kompetencje, ale załóżmy przez dosłownie małą chwilę, że musimy zaplanować kosmos.
Jeżeli wyobrażamy sobie, że jesteśmy konstruktorami wszechświatów i chcemy choćby nawet najprostszy wszechświat stworzyć, to musimy już dużo problemów rozwiązać, żeby rzeczy nie wpadały na siebie nawzajem, żeby nie doszło do logicznych sprzeczności, że coś jest i nie jest, żeby zasady zachowania były zachowane, czyli żeby nam się rzeczy nie pojawiały znikąd. No, krótko mówiąc, naprawdę nie jest łatwo zorganizować cokolwiek.
Czy wszechświat powstał poprzez jedno wyjątkowe zdarzenie? A może był zawsze? Czy to w ogóle możliwe?
Jeżeli mamy taką ochotę, żeby przeciągać troszeczkę fizykę i matematykę dalej i dalej i dalej i dalej, no to na przykład docieramy do czegoś takiego jak nieskończoność, do takiego pojęcia, że coś nam dąży do nieskończoności. Albo dochodzimy do takiego pojęcia jak punkt, że wszystko wydaje się zbiegać w punkcie.
Mhm.
No i ta Nieskończoność, ten punkt, niektórzy na nie mówią wielki wybuch. I tego w zasadzie nie ma tak naprawdę. Nie, nie osiągniemy tego z wnętrza naszego świata. To są, to są pewne ideały matematyczne, ideały fizyczne. I nie tylko, też ja osobiście jestem sceptyczny, jeżeli chodzi o te właśnie domknięcia matematyczne. Nie ja jeden, wielu kosmologów, wielu fizyków kosmologii też stara się odsuwać od tego przynajmniej o mały, mały kroczek. Także zależy.
Wiemy jednak i mamy naukowo potwierdzone, że wszechświat dawniej był bardzo gęsty i bardziej gorący. Przemawia za tym przesunięcie ku czerwieni widma promieniowania elektromagnetycznego pochodzącego z odległych galaktyk.
Jeżeli chodzi tylko o samo to pytanie, jakiego typu mniej więcej był początek wszechświata, to tak, to, to jest to dosyć pewne, jaki on mniej więcej był. Natomiast jeżeli chcemy zrobić ten jeden kroczek dalej i na przykład pomówić o jakiejś początkowej osobliwości, o pojawianiu się wszystkiego znikąd i tak dalej, to już wychodzimy troszeczkę poza naukę.
Według jednej z hipotez wielki wybuch zaczął się od początkowej osobliwości, punktu, z którego wyłoniła się czasoprzestrzeń. Tylko jak przestrzeń i czas mogły się pojawić z czegoś, czego wcześniej nie było? Nie było przecież żadnej przestrzeni. Trudno nawet powiedzieć, czy było to wcześniej, bo przecież nie było wtedy czasu. Czy da się to racjonalnie wyjaśnić?
To jest słuszne pytanie, nie da się, to znaczy nie, na pewno nie standardową fizyką. Fizyka opisuje to, jak się zmienia czasoprzestrzeń. Tak, ogólna teoria względności to jest teoria tego, jak się zmienia czasoprzestrzeń, ale ona już musi być. Nie ma żadnego standardowego, fizycznego sposobu opisania pojawiania się czasoprzestrzeni jako zjawiska fizycznego. Nie ma czegoś takiego.
Jeżeli powstała czasoprzestrzeń, jesteśmy w stanie określić wiek kosmosu, a także pewną przestrzeń, jaką operuje. Tu powinniśmy założyć pewne granice kosmosu. Te, które widzimy, mogą być jednak zupełnie inne od tych, których nie widzimy. Może też ich w ogóle nie być.
Jeżeli chodzi o sam wszechświat widzialny, tak zwany obserwowalny, to w zasadzie wynika tylko z naszej możliwości zaglądania na pewną odległość, ale nie dalej. Tak, bardzo prosta analogia. Stajemy na szczycie jakiegoś wierzchołka i rozglądamy się na wszystkie strony. Widzimy pewną część świata, tak? To, co widzimy, od czego nie widzimy, oddziela tak zwany horyzont. No więc mamy pewien horyzont. Widzimy powiedzmy sobie dziesięć kilometrów w każdą stronę. I to jest nasz świat obserwowalny. Teraz co się znajduje dalej? Mogą tam oczywiście żyć smoki, natomiast jeżeli się zastanowimy na chwilę, jesteśmy w miarę spokojnymi, racjonalnymi ludźmi, to pewnie dojdziemy do wniosku, że tam też jest jakiś świat w miarę podobny do naszego, tylko po prostu go nie widzimy. No więc to, jeżeli chodzi o sam wszechświat obserwowalny, to tak mniej więcej to wygląda. Nas samych otacza taka kula o pewnej wielkości, to jest tyle, ile jesteśmy w stanie zobaczyć. Natomiast gdybyśmy siedzieli w zupełnie innym miejscu we wszechświecie, to widzielibyśmy inną część wszechświata i to byłaby inna kula. Także to jest, to jest jakby jedna rzecz. To jest po prostu, to, to wynika z granic naszych możliwości obserwacyjnych.
Są także inne hipotezy. A co jeżeli żyjemy w bańce zwanej Wszechświatem, a obok naszego Wszechświata znajdują się miliardy innych baniek z innymi uniwersami?
Może mogą być jakieś multiwszechświaty, czyli wszechświaty zupełnie oddzielone od naszego. To jest taką troszeczkę analogicznie, jeżeli to, co teraz powiedziałem o horyzoncie, mówimy o powierzchni Ziemi, no to możemy sobie wyobrażać tak jakby te inne wszechświaty to były inne planety, prawda? Czyli mamy pewną powierzchnię Ziemi do dyspozycji, to jest nasz wszechświat, nie widzimy jej całej naraz jednocześnie, ona się może ciągnąć daleko, daleko, daleko. Natomiast inne wszechświaty to byłby taki odpowiednik innych planet.
Jeżeli wszechświat ma jakiekolwiek granice i ciągle się rozszerza, to dlaczego tego bezpośrednio nie jesteśmy w stanie zaobserwować?
Proszę sobie wyobrazić, że naszą planetę napompowujemy od środka, czyli gdzieś tam ktoś taką pompką Ziemię napompowuje, ona nie ma tam dwunastu tysięcy kilometrów, tylko potem ma piętnaście tysięcy kilometrów, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy kilometrów, czyli się nam robi jej coraz więcej. Pod naszymi nogami cały czas stale pojawia się nowa Ziemia, prawda? Czyli Polska była wielkości trzystu tysięcy kilometrów kwadratowych, nastąpiło podpompowanie Ziemi. Przypuśćmy, że to się dzieje gładko, że Ziemia jest jak z gumy, tak? Nawet się nie orientujemy. Nawet jakbyśmy nie byli uważni, to się nie zorientujemy. Ale jest coraz więcej Ziemi. Co? No wcale nie ma żadnej granicy, na której się pojawia nowa Ziemia. Ona się wszędzie równomiernie pojawia. No i tak mniej więcej jest właśnie z rozszerzaniem się wszechświata.
To tak samo jak z nauką. Choć znajdujemy odpowiedzi na coraz więcej pytań, jednocześnie pojawia się więcej i więcej pytań, na które nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć. Przynajmniej na razie.